Witajcie. drugiego maja otrzymałam pismo, w którym to Sąd Okręgowy w Łomży oddala wniosek, który dwudziestego trzeciego grudnia złożył dealer, w którym żądał, abym zapłaciła mu piętnaście tysięcy złotych za opublikowane przeze mnie filmy. Jak Was informowałam we wcześniejszych filmach, Sąd Apelacyjny w Białymstoku zmienił postanowienia Sądu Okręgowego w Łomży, jednak dealer i producent poskładali wnioski do sądu, żeby zapłacić im za opublikowane przeze mnie filmy. Najbardziej dziwi mnie postawa producenta, który już wiedział, że Sąd Apelacyjny w Białymstoku zmienił postanowienie Sądu Okręgowego w Łomży i uznał, że nie muszę usuwać opublikowanych przeze mnie filmów, a mimo to, a mimo to złożył wniosek o ściągnięcie wierzytelności. Mało tego, Sąd Apelacyjny w uzasadnieniu postanowienia pisze, że moje filmy, i tu zacytuję, podczas gdy wyżej wymieniona publikacja z uwagi na skalę oraz sposób działania pozwanej zmierza do ochrony ważnego interesu publicznego. Żeby nie być gołosłowna, możecie wejść na mój profil na Facebooku Milena Krom i tam znajdziecie pełne uzasadnienie postanowienia Sądu Apelacyjnego w Białymstoku, zarówno w sprawie wytoczonej przeciwko mnie przez producenta, jak również przez dealera. Często pytacie się mnie, dlaczego nie dogadaliśmy się z dealerem. Bo przecież wielu z Was mówi, że dealer chciał odkupić od nas ciągnik. To zapytajcie się, dlaczego tego nie zrobił. Za to jego pracownicy opowiadają po terenie, że to mój mąż wymyśla z awarią naszego ciągnika. Nawet ostatnio jeden przedstawiciel handlowy mówił mi, że słyszał, że nasz ciągnik psuł się, bo został w ciągu trzech miesięcy odpalony osiem tysięcy razy. Nie chcieliśmy iść do sądu, bo wiemy, że sprawa może tam potrwać kilka lat. Ale niestety musieliśmy to zrobić. dwudziestego piątego kwietnia został złożony pozew do sądu. Dla tych, którzy twierdzili, że przesadzam z kwotą założenia sprawy, pokazuję Wam samą opłatę sądową za złożenie pozwu. Jak widzicie, jest to kwota czterdziestu trzech tysięcy złotych. Do tego dochodzą jeszcze koszty prawnika.
I jeśli, jeśli myślicie, że łatwo jest y, znaleźć prawnika, który podejmie się prowadzenia takiej sprawy, okazuje się, że nie jest to wcale takie proste. Kancelaria, która prowadziła wszelkie nasze sprawy związane z ciągnikiem i robiła to skutecznie, bo świadczą o tym postanowienia Sądu Apelacyjnego w Białymstoku, zrezygnowała z bycia naszymi pełnomocnikami. I tu chyba warto zacytować jednego dziennikarza z Gazety Rolniczej, który miał być u nas, aby zrobić artykuł o naszej sprawie. Jednak dzień przed przyjazdem zrezygnował i napisał między innymi tak. Sami wiecie, jaka to jest trudna walka z takim dużym koncernem. I zgodzę się z jego twierdzeniem, gdyż gazety rolnicze nie chcą opisywać yy, tego tematu. Tylko farmer kropka p l podjął się opisać nasz problem, yy, aby przedstawić yy, dwa punkty widzenia. Yy, Nie przedstawiał naszych dokumentów, bo to będzie rozpatrywał sąd. Artykuł oparł na słowach męża i dealera. Mamy świadomość, że nie jest to prosta walka, bo nie dość, że płacimy ratę za niesprawny ciągnik, wyrok prawomocny sądu będzie najprawdopodobniej, jak już skończymy spłacać kredyt, to teraz musieliśmy kolejny raz opłacić ubezpieczenie za ciągnik, który stoi i nie pracuje. Chciałam w dzisiejszym filmie nagrać o działaniu aplikacji M F Connect, ale okazało się, że, że praca ciągnika w aplikacji od dnia odbioru od dealera, czyli od czwartego maja dwudziestego trzeciego roku do dziesiątego sierpnia dwudziestego trzeciego roku zniknęła. Według aplikacji ciągnik nie pracował. Na szczęście dzięki Waszym podpowiedziom porobiłam screeny z aplikacji, zapisałam na różnych możliwych nośnikach oraz przechowuję również w formie papierowej. Ale żeby nagrać o dobrodziejstwach aplikacji M F Connect, będę potrzebowała pomocy kogoś obeznanego w montowaniu takich filmików. Bo jak mówiłam, jako matka piątki dzieci nigdy nie myślałam, że zamiast pracą na gospodarstwie i zajmowaniem się dziećmi będę musiała nagrywać filmy, które Sąd Apelacyjny w Białymstoku określił, określił jako informowanie opinii publicznej.
Rolnicy, kupując maszynę, otrzymują tylko informacje reklamowe, ewentualnie filmy nagrywane przez dealerów bądź artykuły w gazetach, które przedstawiają dobrodziejstwa, jakie, jakie oferuje nam producent oferty rozszerzonej gwarancji. A jak w naszym przypadku według biegłego ciągnik został zepsuty przez dealera, to jeżeli odważyłam się o tym powiedzieć, to producent zamiast pomóc naszej rodzinie zdecydował się założyć sprawę w sądzie przeciwko mnie. Zablokował adres mailowy męża oraz jego numer telefonu i z niewiadomych przyczyn zniknęły niektóre dane z aplikacji M F Connect, które potwierdzają nieprawidłowości w działaniu dealera.